Cześć! Dzisiaj inspekcja dysku, pełna inspekcja dysku po innej firmie. Będzie to długi, monotonny, nudny proces. Zapraszam.
Ale nie uprzedzajmy faktów, może będzie wesoło. Pierwsze co, wiadomo, mamy dysk pacjenta, tutaj po innej firmie, z którą już mieliście do czynienia, była pokazana na jednym z filmów. Chyba to był Seagate. W każdym razie do inspekcji potrzebujemy pensetę, wkrętak, na pewno stojak na talerz, przez innych zwany plater. Te narzędzia są wykonane przez Adama Maszynotwora i są świetne. Tu jest narzędzie do ekstrakcji talerza podciśnieniowe. Na pewno będzie potrzebna latarka z zielonym światłem, żeby było widać lepiej defekty. I stolik. Fantastyczny stolik, też przez Adama Maszynotwora wytworzony. Jest to moje podstawowe obecnie narzędzie do inspekcji dysków, do wymiany głowic i jeszcze długo takim pozostanie. Dobra, odkręcamy obudowę, przygotujemy dysk do inspekcji. Bo jeżeli talerz faktycznie będzie porysowany, a taką informację dostałem od właściciela, że jest zapiłowany, że jest uszkodzona strefa serwisowa i jeszcze jakieś tam cuda, no to będzie po wszystkim i będzie to krótki film, który pewnie nie będzie miało sensu wstawiać na YouTube'a. No to włączamy komorę laminarną, żeby czyste powietrze nam nadmuchiwało i nie pozwalało na osadzanie się brudu i zanieczyszczeń na talerzu, szczególnie pyłu, który jest i tak w powietrzu. Odkręcamy złącze głowic. Odkręcamy magnes i za chwilę będą odseparowane głowice. Tutaj w, przy, w tym przypadku wykorzystam kawałek termokurczu, ponieważ chyba nie posiadam narzędzi do tego modelu. Zresztą jak są tylko dwie głowice, to trochę szkoda marnować pieniędzy na jakieś specjalne narzędzia. Gdzie, jak widać, mały kawałek termokurczu bardzo dobrze się w tej roli sprawdza.
Wyciągamy hamulec. Następnie usuwam magnes górny. No i teraz będą odkręcone i wyciągnięte głowice, żeby nam nie przeszkadzały w inspekcji. Następnie zdemontowana będzie rampa parkingowa, też żeby nam nie przeszkadzała i żeby talerz można było wyciągnąć i wykonać pełną inspekcję z drugiej strony. Teraz przygotowuję stojak na talerz, bo po odkręceniu będzie trzeba go przenieść właśnie przy pomocy wcześniej pokazanego urządzenia do ekstrakcji talerzy, żeby można było zrobić pełną inspekcję i sprawdzić pod każdym kątem, czy nie ma defektów. Póki co górna strona nie wygląda źle, gołym okiem nie widać żadnych zadziorów, żadnych defektów. Blokujemy od góry talerz, żeby można było sobie tym na wszystkie strony operować i żeby go na pewno nie zgubić. Czas wziąć latarkę w ręce, zgasić światło i sprawdzamy. No, idealnie to tu nie jest. Widać faktycznie jakieś defekty, bo ślady po kurzu to to raczej nie są. No i sprawdźmy drugą stronę. Tutaj nie wygląda to źle. Wręcz powiedziałbym, że wygląda to dobrze. Także gdzie są te zapiły, to ja nie wiem.
Ale to wyjdzie w praniu, bo zobaczymy z nowym kompletem głowic, czy ten dysk w ogóle będzie się kalibrował, czy będzie od razu stukał, czy głowice przeżyją taki start, bo jeżeli zostaną od razu uszkodzone, no to wiadomo, już jest po wszystkim, nie będzie czego zbierać. Ale póki głowice będą sprawne, to można kombinować, czyścić talerze, próbować uruchomić dysk z jednej głowicy, z drugiej głowicy, aczkolwiek to jest nowy model M Q zero cztery, dla którego wsparcie w takich sprawach jest póki co niedostępne w komercyjnych narzędziach do odzyskiwania danych. Są geniusze na tym świecie, którzy potrafią takie rzeczy robić i ja do nich niestety nie należę. Wnętrze dysku jest czyste, nie ma śladu pyłu, także naprawdę nie wiem, skąd taka diagnoza, że dysk jest zapiłowany. Czas zamontować talerz z powrotem, zdmuchnąć to, co się da z powierzchni górnej, bo na dolnej nie znalazłem nic. Spróbuję lekko przetrzeć, tak na pierwszy raz, na próbę, powierzchnię, żeby sprawdzić, czy cokolwiek na niej jest, co da się usunąć mechanicznie. A potem zostaną zamontowane głowice, zamknięty dysk, zakręcony. Następnie zostanie przeniesiony ROM z tej elektroniki na kompatybilną wersję SATA, ponieważ odzyskiwanie danych przez U S B no, kompletnie mija się z celem w przypadku dysków problematycznych. Przyspieszymy trochę nagranie, bo to, co wszyst-, to wszystko, co się w tej chwili dzieje, już widzieliście, tylko w drugą stronę wykonane. No i zamiast sobie pomóc, to jeszcze sobie naniosłem jakiś pyłek na dy-, na talerz.
Póki co ta powierzchnia lepiej nie będzie wyglądać i nie planuję jak na razie jej czyścić mechanicznie dokładniej. W tej chwili przygotowuję dawcę głowic, z którego będą pobrane no, w celu próby uruchomienia naszego dysku pacjenta. Tak jak wspominałem, jeżeli te głowice będą żyły po pierwszych próbach, no to jest nadzieja na uruchomienie tego dysku w jakikolwiek sposób. Są pewne knify, są pewne sposoby na uruchomienie Toshiby nawet w przypadku, kiedy mocno stuka głowicami, sygnalizując, że nie jest w stanie odczytać pełnego swojego S A, czyli strefy serwisowej, bądź też z uszkodzoną G-listą, nawet w tych nowszych modelach, które nie są w pełni pod tym kątem wspierane.
Tu już jest elektronika w wersji SATA z przełożonym ROMem. No niestety nie nagrałem całego procesu przelutowywania, bo ten film i tak się już robi bardzo długi. Generalnie musiałem przelutować, ponieważ dlatego akurat chipa nie miałem konfiguracji w Revelu, w Revel Progu. Te fajniejsze rzeczy mamy już za sobą. W tej chwili będzie prawdopodobnie długa droga do uruchomienia tego dysku, albo dopisze mi szczęście. On w tej chwili, niestety nie nagrało mi się to, ale bardzo mocno stukał głowicami. Więc albo te głowice mi zabił, albo jest faktycznie uszkodzona strefa serwisowa. Generalnie dysk powinien zaraz wejść w stan gotowości, albo zgasną wszystkie ledy. Jeżeli zgasły wszystkie ledy, to jeszcze nie jest źle. Dysk jest wykrywany, ale ta pojemność i jego I D wynika z zapisu w ROMie, a nie odczytu strefy serwisowej z talerza. Jak widać, dysk dalej nie ma pełnej gotowości, on dalej mi stuka. Jak widać, nie ma dostępu do G-listy, bo pokazuje zero defektów, co jest mało prawdopodobne. I nie ma dostępu do żadnych, e, sektorów, ale zobaczmy teraz z pominięciem G-listy, mimo że ona nie jest wspierana przez P C trzy tysiące w tym modelu, to jednak w jakiś sposób jest w stanie to ominąć.
No i zobaczmy. Widzicie? Jakaś zawartość jest. Na pewno nie w każdym, o, nie w każdym sektorze, ale zobaczmy sobie jakiś na końcu. Jest dostęp. Teraz te dane, podobnie jak w filmach, które już pokazywałem, gdzie pomijany był translator drugi, te dane będą mocno uszkodzone, bo to też jest dysk S M R. Ale jeżeli udałoby się wykonać kopię zajętych sektorów w ten sposób, no to już coś mamy. Już to będzie lepszy wynik niż przykro mi, proszę Państwa, nie da się odzyskać nic. Ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj mamy odzyskane sektory z pominięciem G-listy, no i też translatora S M R. Jest jakaś zawartość, jest tego mnóstwo, część danych działa. Ale bardzo dużo niestety nie, ze względu właśnie na to, że są pofragmentowane. Ale patrzcie tu, siadłem w niedzielę, wyczyściłem go dość hardkorowo i był dostęp prawidłowy ze wszystkim, co tylko może być. Czyli dane będziemy odzyskiwać ze strukturą logiczną, jeżeli się nie mylę i że, i że to zadziała. Patrzcie. Albo się myliłem. I czyta. Czyta dane prawidłowo z translatorem, z G-listą. Zobaczcie. Jest struktura. W tej chwili wykonuję kopię M F T, czyli listy plików, możli-, listy plików i katalogów w N T F S-ie. Jak widać, są problemy z odczytem, ale myślę, że bawiąc się parametrami odczytu będzie możliwość odzyskania większości. Dobra, tu mamy już większe problemy. Zobaczymy, ile sektorów w ogóle jest zajętych na tym dysku, ale to za chwilę. Najpierw spróbuję jeszcze doczytać M F T. No, póki co się to niestety nie udaje. Czytając od początku do końca i od końca do początku widać, że jakiś fragment jest problematyczny. Ale tym się zajmujemy w innym etapie. Zobaczcie. Sprawdźmy, ile zajmują nasze dane. Wszystkie dane, jakie były zapisane na tym dysku.
Trochę chaotycznie, trochę szybko, bo ten film już naprawdę jest bardzo długi, ale czyta się to całkiem ładnie, jak na stan opisany wcześniej przez poprzednią firmę. Sprawdźmy podsumowanie według sygnatur. Jest tego bardzo dużo i będzie to dołączone gratis, gdyby w strukturze było coś nieodzyskane. Fajnie, że tyle danych udało się odzyskać. Jak ja nic, czegoś nie potrafię, to odsyłam klientów do tamtej firmy. Tym razem to mi dopisało szczęście. A tu już podsumowanie według oryginalnej struktury logicznej, czyli oryginalnych nazw. Mamy czterdzieści dziewięć tysięcy plików sprawnych, tysiąc sto dziesięć plików niesprawnych. Ja mówiłem, że ten film będzie długi i nudny. Cześć!